Rajd Safari, legendarna runda Mistrzostw Świata, najtrudniejszy rajd w kalendarzu. Największe wyzwanie dla mnie w karierze. Cieszę się, że mam możliwość wziąć udział w tym rajdzie po kilku latach marzeń. One się spełniają. Mam świetny zespół, który jest mądry. Zbudowałem taki, który jest również ambitny i bardzo sprytny. Uczymy się z każdym rajdem, ale tutaj na tym rajdzie będziemy musieli wykorzystać wszystkie możliwości i być bardzo pokorni, bo z każdym metrem trasy będą czyhać na nas wielkie niespodzianki. Muszę być właśnie facetem, który jest twardy, który znosi wszystkie nierówności, duże głazy, piach na drodze, kolejny, fesz-fesz, tak zwany kurz w samochodzie. Myślę, że sobie poradzimy z Maćkiem. Będę musiał też reagować na każde niespodzianki na drodze, których nie przewidzimy na zapoznaniu z trasą i nie jestem w stanie ich zapisać w notatkach. Ale jestem gotów. Pracowałem na to wiele lat i sądzę, że mam prędkość, żeby wygrać ten rajd, ale największym wyzwaniem jednak będzie przejechanie go bez problemów i walka z kierowcami, którzy wiedzą o tym rajdzie w zasadzie wszystko. Kilka miesięcy temu, kiedy spotkałem się z Sobiesławem Zasadą, naszym najlepszym polskim kierowcą w historii rajdów, obiecałem mu, że jeśli będę miał możliwość wystartowania w tym rajdzie, to zrobię to dla niego i postaram się ukończyć ten rajd dla niego. On w ubiegłym roku niestety ze względu na awarię samochodu nie miał takiej możliwości, choć wielokrotnie odnosił tam sukcesy w przeszłości. Jestem gotów. Postaram się zrealizować cel. Jak zawsze zresztą dam siebie wszystko i zrobię to z uśmiechem na twarzy, ale tym razem z większym dreszczykiem emocji.